Bardzo dziękujemy panu Darkowi za zaproszenie Siarki Tarnobrzeg.
Jest układ, układ jest taki zawsze, że ja bym chciał, żeby czasami, no żona pewnie to rozumie, ale mówię, to jest zawsze w kwietniu już to wszystko zaczynam, satysfakcja jest fajna, ale powiem, że ciśnienie dopiero schodzi podczas tej imprezy, gdy człowiek wypije to pierwsze piwko akuratnie i tyle w tym momencie ciśnienie schodzi.
Kolejny raz.
Ja mówię, czasami może bym chciał 3-4 darków po prostu, żeby było, żeby jakoś to ogarnąć wszystko. Cieszę się, że część chłopaków pomaga w tym turnieju, czyli jakiś sponsorów przywozi, jakieś pieniążki. Mówię, ten budżet tego turnieju, kasa jaką mam, to jest 1300 zł. Reszta, wszystko co jest, to jest jakieś rzeczy, które chcę od firm. Bo wiadomo, lepiej się obracać czymś, co się ma, niż później się rozliczać z pieniędzy. Mam jednego kolegę, który mi zawsze pomaga. Dzisiaj on zostanie w jakiś sposób przeze mnie doceniony. Mało kto wie, jeszcze co roku przyznaję jakąś edycję, taką nagrodę VIP-owską. Teraz jest piąta edycja, po raz piąty jedna osoba dostanie. Dzisiaj to będzie mój kolega ze studiów, który rok w rok intensywnie finansuje ten turniej. Jestem mu wdzięczny, jestem wdzięczny wszystkim. A przy okazji to, co już kiedyś wspomniałem podczas tego meczu pamiętnego, może dla Unii niepamiętnego, dla was, kiedy Unia wygrała z Siarką Tarnobrzeg 3-0. Wówczas będący na meczu prezydent Masztalerz, powiedziałem mu, że znam bardzo dużo osób z Tarnobrzega i wspomniałem mu, że każdą osobę, jaką znam z Tarnobrzega, cechuje to, że jest taka życzliwość, taka serdeczność i dlatego z tego miejsca chciałbym pozdrowić wszystkich mieszkańców Tarnobrzega oraz sympatyków Siarki Tarnobrzeg, bo mało kto wie, ale ja wiem przynajmniej, że Tarnobrzeg ma bardzo życzliwych i przyjaznych ludzi. Przed wami także turniej Puchar Pocieszenia dla klubów Ciebie z Tarnobrzega. Dziękujemy serdecznie. Jak to w piosence machajcie na nas, dzisiaj Siarka Tarnobrzeg tańczy banana, a ja dzisiaj Siarka Tarnobrzeg także przedstawi się Dariusz. Dariusz, gratuluję. Od razu będzie przekazywał. Zapraszam serdecznie zwycięzców. Komik. Gratulujemy. I teraz jeszcze tych 10 podwójnych zaproszeń. Tomku, jak to będzie? Tomek, zaczekaj jeszcze. Będą koledzy po kolei podchodzić. Macie 10 podwójnych zaproszeń do wykorzystania w hotelu Terma Spa w Bukowina Tatrzańskiej, czyli już warto dzisiaj zabukować sobie busa, zabrać ze sobą osoby najbliższe. Także Tomek wam przekaże vouchery. Koledzy z imprezy oraz zapowiedzcie się na tutaj osobiście jeszcze resztę wam poszczególne vouchery. Zapraszamy serdecznie. A z przyjemnością Powiedzieć, że dyplom dla najlepszego bramkarza tarnobrzegowego w turnieju piłki nożnej Admin Cup 2013 trafia do pana Roberta Biało, bramkarza drużyny Siarki Tarnobrzeg. Robert, zapraszamy cię serdecznie i gratulujemy. Gratuluję serdecznie. Nagrody, dyplomy, także proszę bardzo. Zapraszam serdecznie, panie Mateuszu. Gratuluję serdecznie, dyplomik na pamiątkę. Piłeczka nagroda ufundowana przez pana Jarosława Karapytę. I proszę Państwa, jeszcze, która obejmuje nieograniczony czas pobytu w strefie termalnej Lato. Tomku, ty wręczysz. Nie możesz. Proszę bardzo. Każdemu z Was nagroda trafiła do Tomka.
Wszystkim za to przyjęcie na ten turniej.